Cześć, ja jestem Dawid Kruczek i przygotowałem dziś dla Ciebie masę wiedzy, która pomoże Ci zrozumieć włosy cienkie, delikatne, osłabione. Pamiętaj, włos cienki to nie zawsze włos rzadki. Dodam szybko, że jestem fryzjerem, a informacje, które Ci tu przekazuję, to moje przemyślenia wynikające z trzynastu lat doświadczeń i myślę, że są to przemyślenia niedostępne nigdzie indziej, dlatego jeśli znasz kogoś, komu taki film może pomóc, wyślij mu to. Co Ci szkodzi? Więc jakie strzyżenia mają sens w przypadku włosów delikatnych? Krótkie fryzury są świetne dla takich włosów, ponieważ nie obciążają cebulek, które z reguły są dużo bardziej wrażliwe na szarpanie i mniej stabilne. Średnie długości też są rozwiązaniem, natomiast ja rzadziej skłaniam się takie formy polecać, a to jest mocno skorelowane z tendencją do wypadania takich włosów, ale też ich często kiepską kondycją, dlatego konieczne są regularne wizyty u fryzjera, czyli co około trzy cztery tygodnie. Duże długości, czyli powyżej dziesięciu centymetrów na koronie, są bardzo niezalecane. W związku z tym, co przed chwilą powiedziałem i nie tylko, bo co już pewnie wiesz, będą oklapnięte. Brak objętości kompletnie rujnuje każdy efekt, dlatego dbanie o długość gra w przypadku cienkich włosów ogromną rolę. Warto też wspomnieć o bokach fryzury. Nie ma reguły i w żadnym wypadku nie jest powiedziane, że muszą być bardzo krótkie, jednak jak już powiedziałem, delikatności włosów często towarzyszy rzadkość i brak objętości, więc boki krótsze sprawią optycznie, że góra delikatna będzie wyglądała na pełniejszą, dlatego często bok cieniowany od milimetra lub sześciu jest najlepszym rozwiązaniem. Jakie formy zadziałają na Twoją niekorzyść? Długie włosy, które będą dodatkowo cienkie i oby nie bardzo rzadkie, są jednym z najmniej estetycznych rozwiązań dla Ciebie. Po takich włosach widać uwrażliwienie, czyli zmęczenie czasem, uszkodzone końce ze względu na mniejszą wytrzymałość, brak połysku, no i co najgorsze, właśnie długie włosy podkreślają, że masz cienkie włosy, a dobrze wykonane krótsze cięcie pomoże sprawić, że wyciągniesz z nich sto dziesięć procent potencjału. Jakich produktów używałbym, gdybym miał włosy delikatne? Zacząłbym od znalezienia profesjonalnego fryzjera, bo to właśnie taki człowiek powinien mieć wiedzę i na podstawie obserwacji ocenić i wskazać szampon i olej, które pomogą. Ale Ty masz mnie, więc wskażę Ci moim zdaniem doskonałe i uniwersalne rozwiązanie produktowe i nie jest to sponsorowana część. Pracuję na tych kosmetykach każdego dnia. Szampon Davines z linii oi. Doskonały, uniwersalny, lekki i odżywiający, a do tego pachnie pięknie. Olejek Davines z linii oi, czyli najlżejszy olej, jaki miałem okazję używać na innych i na sobie, dlatego wiem, że używany codziennie działa cuda i nie obciąża włosów delikatnych, a dawkowanie zacząłbym od trzech kropli. Pamiętaj regularnie, w dzień, w dzień, w dzień, na zawsze. Więc co cechuje włosy delikatne?
Łamliwość, mała odporność na czas, lekkość, tendencję do wypadania, tendencję do szarzenia, mała odporność na wysokie temperatury, tendencja do rozjaśniania, czyli też uszkodzenia przez U V, czyli słońce. Wiem, że w większości to minusy, jednak wiem, że jeśli Ci zależy, skorzystasz z moich rad i pomożesz im trochę, bo to biedne włosy i wymagają dużo uwagi. Co może sprawić, że staną się pełniejsze, czyli grubsze? Ograniczenie czynników, o których już dziś wspomniałem, zastosowanie konkretnych strzyżeń, regularne wizyty u fryzjera, ale to nie wszystko. Jest jeszcze stylizacja, a w połączeniu z odpowiednim strzyżeniem jest w stanie zrobić obłędny efekt. Okropnie skutecznym rozwiązaniem są prestylery pogrubiające jak Tonic Thickening Davines z linii Energizing. To produkt, którym psikasz skórę od nasady i wmasowujesz, oczywiście bez spłukiwania, i suszysz lub schną. Daje to efekt pogrubienia włosa, natychmiastowy efekt, do tego bez efektu obciążenia, w połączeniu z szamponem nadającym lekkości z tej samej serii bajka. Są jeszcze glinki do stylizacji, bo pudrów nie polecam. Dlatego, że chcę Ci pomóc, podlinkuję glinkę, która moim zdaniem jest świetna do włosów delikatnych. Dodam, że włosy delikatne w procesie stylizacji plącze się takim okrężnym ruchem i to właśnie robi objętość. Wypróbuj to wszystko i daj znać, jak poszło w komentarzu poniżej. Cześć!